Witam Was, moi kochani, dzisiaj wziąłem się za cięcie tych płyt, ale mówiłem, że Wam pokażę, jak to ogarnąć, więc zaraz Wam wytłumaczę na jednym elemencie, <clears throat> czyli przesunę sobie płytę. Te palety miałem przygotowane wcześniej, już widzieliście, i tu mam poustawiane w ten sposób te płyty. Nie kładę ich tam wszystkich, bo nie mam takiej potrzeby, żeby wszystkie tam układać. Po, po drugie zrobiłaby się gruba warstwa, więc przesuwam sobie w ten sposób i tutaj kładę normalnie już na palety. I tutaj patrzę, żeby nie wystawały mi te palety tam. Zostawiam gdzieś jakieś trzy centymetry, cztery miejsca. I z tej strony mam to samo. Więc tak to mam przygotowane. I teraz tak. Zmierzę, zmierzę sobie zawsze element od boku do, do tarczy. Ile mi sięga. W moim wypadku jest to trzy centymetry. Więc tak odliczam sobie te, znaczy doliczam te trzy centymetry i chcę uzyskać płytę czterdzieści jeden, druga strona czterdzieści jeden, a, dru-, a środek wyjdzie czterdzieści dwa i pół chyba gdzieś tam w tych granicach, więc nie ma znaczenia. Nie muszą one być idealnie równe, bo i tak będziemy licować wszystko do góry, żeby to spiąć. I tutaj używam w tym wypadku takiego cienkopisu, żebym miał tą kreskę widoczną czterdzieści cztery. Czyli moje cięcie będzie w tym miejscu czterdzieści cztery. Odznaczam sobie ten element i z drugiej strony robię to samo. Czyli tu dwa punkciki i tutaj ta sama sytuacja, czterdzieści cztery i czterdzieści cztery. Dobra, mamy nacechowane. I teraz tak, anułata do pomocy. No i oczywiście oczko z drugiej strony, żeby było. Słuchajcie, bo tutaj położyłem tą piłę. No i przykładam z jednej strony do tego punkciku i z drugiej. I te końcówki można sobie zrobić na dwa sposoby. Przykry-, wywiercić dziurę, przykręcić wkrętem. Natomiast ja używam ścisków, więc dlatego te trzy centymetry zostawiam luzu, żebym miał gdzie tutaj ścisk zaprzeć. Płata też ma dwa i pół metra, więc idealnie to pasuje. I z drugiej strony to samo.
Dopierdzielić, żeby trzymało. No i teraz jeszcze dodatkowo tutaj sobie przewierciłem dziurkę, bo przy nacisku piły boję się, że ona po prostu może mi tam, widzicie, minimalnie to się rusza, więc wkręta wkręcam i już mamy pewne, że nic się nie przesunie. No i teraz tą stroną oczywiście, od której mierzyliśmy, do tego naszego żazu, nie z drugiej strony, tylko w tą stronę przykładam i jedziemy z płytą. I gotowe. Mamy równe cięcie. Płyta jest ustawiona, piła na głębokość po prostu, żeby mi nie, nie cięła palety, tylko to, co potrzebuję, czyli samą płytę O S B. No i przekładam sobie na drugą stronę i robię to samo. <coughs> Tylko tu należy pamiętać o tym oczku, żeby oczko było z drugiej strony. Dlatego tych płyt też tu, moi drodzy, nie układałem wszystkich na kupę, bo tak jak mówię, nie mam takiej potrzeby. No i łatę odwracam w tą stronę i analogicznie robię to samo, czyli tam do kreski mniej więcej, żeby było. No i ten, ten sam proces tutaj powtarzam i tnę. Tylko teraz będę ciął oczywiście w tą stronę. Tu ciąłem w tą stronę, obracam się z piłą, czyli w ten sposób, żebym miał cały czas tą stronę do, do przyłożenia do łaty. No i to samo, ściskam, skręcam, tnę. No i dobra, płyta obcięta. I teraz odkładam sobie na bok, bo chcę Wam też pokazać, jak wyszła ta linia cięcia, czyli daję po dwie całe. Tutaj na te krótkie odcinki też dwie całe, nie będę tego ścinał na kawałki, na pół, bo płyty wykorzystamy potem do yy, płyty wykorzystamy, moi drodzy, potem do obwodowego zaszalowania wieńca, więc dlatego nie będę ich docinał. Na razie, potem jak trzeba będzie już przy wieńcu, to się dotnie. I widzicie, tutaj mamy ten element cięty z jednej i z drugiej strony. I przyłożymy teraz łatę, żebyście widzieli też, jak to wychodzi, te cięcie. Tutaj do światła, czyli przykładam, możecie sobie zobaczyć równiutko, nie ma żadnego prześwitu z jednej i z drugiej strony, więc jest to jak najbardziej ok. No i to, co mówiłem, ten element jest troszeczkę szerszy od tych pozostałych, czyli tutaj mamy czterdzieści, prawie trzy centymetry. Mógłbym to podzielić oczywiście na równo, ale nie ma takiej potrzeby. czterdzieści jeden to jest tam Pici kłak, jak to mówią na budowie. Dlatego nie będę tego nawet tam kombinował. czterdzieści cztery. No i teraz tak, dwie płyty na element jeden, czyli z jednej, z drugiej strony. Zbrojenie mam poszykowane. No i też będę to sam montował. Oczywiście wcześniej widzicie te nadproża. Te blaciki musimy wyrównać, czyli muszę je wypoziomować, bo w tej chwili on mi wisi. Przyjdą tutaj dwie deski, które zrobią robotę, czyli w ten sposób sobie i tutaj dźwigając to dokręcę kawałek deski, podłożę jakąś knapkę i będziemy mieć to wyprostowane spokojnie. Takie dwie deseczki przy takim nadprożu wytrzymią nacisk betonu i dodatkowo mamy tutaj te trzy śruby plus szpaks i z drugiej strony ta sama sytuacja, trzy śruby plus, plus ten szpaksik. Jestem pewien, że nic się nie wydarzy. Ale tak jak mówię, przed nakręceniem trzeba wszystko wyrównać. Ale jak będę montował, to wskoczę, wam pokażę, że samemu też idzie sobie to ogarnąć. Odnośnie płyt możecie oczywiście kupić gdzieś w markecie płyty O S B, potną wam to za jajo gdzieś tam na, na miejscu. Też jest to korzystny warunek, żeby po prostu potem gotowce sobie przywieźć. Ja nie będę jeździł do marketu, bo mam kawałek drogi. Czas marnował na raz, że dojazd, paliwo, a dwa też ten proces tam trochę musi potrwać, bo to nie jest tak, że to z marszu wam dotną, czasami jest kolejka, czasami różnie tam bywa. Czasami na drugi dzień wam to dopiero dotną, a tutaj mam płyty z lokalnej hurtowni. Nie widzę problemu pociąć to na miejscu, chwila roboty, widzicie, i możemy działać. Dobra, widzimy się, moi drodzy, jak będziemy to montować. Na razie sobie poszykuję tylko na okna, więcej nie będę może ciął, zobaczymy jak będzie z czasem, bo chciałbym to zaszalować i przygotować do zalania. Potem, jak będę miał chwilę, zajmę się dalszym etapem szykowania płyt na wieniec. Dobra, mam porównane te wszystkie, w ten sposób zrobiłem, moi drodzy. Deska <clears throat> dokręcona, druga. Myślę, spokojnie wytrzyma, tutaj ten napór betonu nie będzie duży. Popoziomowane. Widzicie, nie robię strzałki odwrotnej. Nie ma tutaj potrzeby z racji tego, że jak mamy nadproża strunobetonowe, tam też nie macie strzałki odwrotnej, więc zasada jest taka sama. Tam jednego sobie skręciłem, ale tu chcę wam pokazać, jak to ogarnąć samemu, czyli weźmiemy blacik. O kurczę, tu rękawiczki, bo tu wiecznie te drzazgi, no ale już trudno. Obojętnie jak go ustawię, czy stroną ciętą, czy nieciętą. Pokazywałem wam, że jest to równo. No i tu sobie już tak mniej więcej ustawiam, żeby było trochę tu, trochę tu. I aha, jeszcze zapomniałem zmierzyć sobie jednej rzeczy, czyli wysokości tutaj. Ile mamy? dwadzieścia jeden centymetrów. Tutaj jest, tutaj jest to samo, więc tak dwadzieścia i pół sobie odmierzymy.
Dobra, mniej więcej tam nie musi być idealnie. I tutaj widzę, gdzie mam, w którym miejscu mam ten bloczek. dwadzieścia i pół, dwadzieścia osiem może być i wkręcam jednego wkręta. Dobra, wystarczy. I z drugiej strony robię to samo. Czyli gdzieś w tym miejscu zrobimy sobie wkręta. Trochę już ten bit mam wytarty, ale nie chcę mi się schodzić, coś zmieniać. No i kładę to tutaj już na tym, widzicie, na tym białym. W ten sposób. Mam położone, to już tam raczej nie spadnie, chyba że wiatr zawieje, no to wtedy trudno się mówi. Ale póki co jakoś to się trzyma. I teraz tak, tutaj podklinujemy sobie, mniej więcej licuje się z tym bloczkiem. Tutaj nie ma potrzeby żadnej robić tego do poziomu. Nic ten poziom wam tu nie da. Tutaj jeszcze przyjdzie wieniec u góry, który będzie równany, więc tam będziemy się bardziej skupiać. Tutaj chcę zaszalować te nadproża i po prostu zalać. Tutaj jeden montażowy wystarczy i z drugiej strony robię to samo. Czyli klinek na równo z murem mniej więcej, żeby było, i skręcam. Naprawdę tutaj nie musimy się pucować, żeby robić to do poziomu. I trzyma to na tyle, ile chcę. Więcej nie potrzebuję na razie. No i z drugiej strony damy zaraz płytę. Ta sama sytuacja. Wymiar oczywiście się nie zmieni. dwadzieścia jeden. Także widzicie, nawet jeżeli chodzi o ścisłość, szłoby samemu zaszalować też ten wieniec. Nie jest to jakaś tam filozofia wielka do zrobienia. Dobra, mniej więcej, żeby płyty były równo. No i odmierzam sobie tutaj w tym miejscu dwadzieścia jeden. Czekajcie chwilę. Wezmę wkrętarkę. Gdzieś tutaj to wychodzi. Za dużo kieszeni i tyle. Nie wiem w ogóle, czy wziąłem te wkręty w końcu, czy nie.
No i tu patrzę, gdzie jest te białe. dwadzieścia, niecałe jeden. Ta sama sytuacja, bo wycięcie jest takie same, więc tutaj nie musimy się tam przejmować, że coś pójdzie nie tak. I tutaj to też tak samo. dwadzieścia, niespełna jeden. Wiadomo, lepiej by było pracować dwie osoby. Czekajcie, muszę to prosto wkręcić, bo idzie po skosie, to, to lipa. Dobra. No i tutaj też sobie w ten sposób kładę i równo. I też montażowe dwa wystarczą. I zaraz to sprasujemy szpaksami i, i to będzie już gotowiec. Tutaj nawet widzicie, nie muszę nic podkładać. Tu sobie podłożymy. I tak jak mówię, ja nie będę tutaj zaglądał, moi drodzy, na to, czy tu jest poziom. Mało mnie to interesuje z racji tego, że będzie to tylko służyć jako nadproże. Dobra, tam w zasadzie już nie musimy tego skręcać, bo i tak będziemy walić szpaksy już, to odpuścimy. No i tutaj po dwa, czyli jeden górą przez białe wystarczy, nie musimy nachalnie tego do, dopierdzielać. No i tutaj dołem drugi też patrzę, żeby szedł przez białe. Sprasował mi ten dół. O, i pasuje. I z drugiej strony to samo. Czyli tutaj już jest to nie do ruszenia w żaden sposób, przytrzymane. Och, widzicie, to tak jest, kurczę, czasami, ale trudno. Trzeba się nachodzić. I tu jeszcze jeden. No i dobra, i tutaj widzicie, ja to wcześniej przykręcałem po to, żebym, jak się teraz widzicie, będę zapierał, żeby mi się nie zsuwało to przy montażu tych desek, bo jest to ryzykowne, że jakby nie było śruby, możecie przepaść na drugą stronę razem z tym samym szalunkiem. No to oczywiście jak szpaksami skręciłem, to nie, ale wcześniej jak się, jak się coś tutaj robiło, to lepiej sobie to zastawić. No i tutaj odmierzam teraz.
dziewiętnaście na dwadzieścia i pół. Tutaj chyba też miałem dwadzieścia i pół, zaznaczyłem sobie wcześniej już też na tym kątowniku dokładnie dwadzieścia i pół. I tutaj rysuję tylko kreskę z zewnątrz, czy w tą, czy w tą stronę. dwadzieścia i pół. Po całości tu porównym z jednej strony i z drugiej ta sama sytuacja. dwadzieścia i pół. I dobra, i mamy już tutaj oznaczone linię naszego kręcenia. No i tutaj w pięciu miejscach gdzieś skręcę tymi dłuższymi wkrętami, żeby trzymało mi tutaj z tą deską. O, w ten sposób z jednej, z drugiej strony doprasujemy i tutaj już to, już to trzyma. Tutaj te podparcie, ktoś może powiedzieć, że jest za słabo, ale pamiętajcie, że te wkręty, które są tutaj montowane, one też coś tam trzymią nam ten, tą tutaj podstawę. A po drugie będziemy lali to ręcznie, więc nie będzie tutaj jakiegoś wielkiego ciśnienia, więc spokojnie możemy, możemy to yy, w ten sposób zrobić. Mam gdzieś tam kuloczki, ale no nie chce mi się po prostu latać i, i podstawiać, yy, docinać tych kuloków. Zrobiłem to w ten sposób troszkę na łatwiznę. sto procent myślę, że wytrzyma. Jak nie wytrzyma, no to nie wytrzyma to u mnie, więc tym się też nie będę przejmował. Yy, dobra, skręcam to i potem walniemy te zbrojenie. Dobra, wrzucimy zbrojenie, czyli te elementy, które mam poszykowane. To co mówiłem, trzy pręty na dół, jeden do góry i one jest zrobione celowo węższe, żeby po prostu mieć tutaj możliwość włożenia jeszcze styropianu piątki. I mam tu jakieś tam zapasy podkładek. Jeszcze chyba zostały mi z tamtych fundamentów. Mogą być te większe tutaj z racji tego, że mamy tu uskok, więc spokojnie mogę to wykorzystać też tu. Na koniec dwie. I z drugiej strony to samo. Dobra, może tu stać na tym białym. Niczym to nie przeszkadza. I teraz tak, tutaj środek też podkładam, chociaż jedną kostką, bo tutaj troszeczkę to widzicie się ugina, więc przytemperujmy to w ten sposób i I dobra. Dobra, potem będziemy robić, betonować, to wibratorem się przewibruje i już będzie po sprawie. Kurczę, z nosa mi leci, powiem wam, lato, pogoda jak dzwon, a ja gdzieś jakieś chyba uczulenie na słońce. Dobra, tak to wygląda. I teraz tak, moi drodzy, odmierzam sobie tutaj metr w tą stronę. Z jednej strony będę trzymał, to będę wiedział, że, że jest to ok. Kurwa, ta miara to jest do dzieci chyba do zabawy. Metr. Tu i tutaj robię mniej więcej na przeciwnym to samo. I tu zamontujemy jedną rurkę. Tylko teraz tak, na sto procent tutaj środek będzie jakby sprasowany, czyli wciśnięty do środka. Zobaczcie, dwadzieścia trzy centymetry. Więc ja tutaj mam takiego pomocnika swojego, który zaraz to przytemperuje wszystko na dwadzieścia cztery i wkładam rurkę tutaj z góry. Tu z góry i dobijam do, do zbrojenia. Jednocześnie mi to przytrzyma tutaj te zbrojenie, nie będzie się mi już majtać. A ten metr jest po to, że jak będę wstawiał styropian, to tutaj sobie wy-, wytnę tylko przy tej końcówce z jednej i z drugiej strony w płycie i będę miał już gotowca, żeby, żeby to ogarnąć. Czyli tak. I oczywiście szpaksem teraz sobie to ściśniemy. Daję szpaksa w rurce, bo no i tutaj szczuciem, nie musimy tego, o i dobra, wystarczy. Nie musimy tego na chama wciskać. <coughs> I zobaczcie, tutaj też w tych dwóch miejscach no mamy dwadzieścia trzy i pół, więc też trzeba będzie to rozszerzyć, ale to zrobimy, jak będziemy już mieć styropian włożony i zastosujemy takie rurki z Pexa jako, jako dystanse nasze też mogą być. O, w ten sposób też to będzie tutaj niżej i wtedy będziemy mieć pewne, że jest to w miarę równo, ale tego na razie nie daję, bo chcę jeszcze tutaj powkładać styropian, co wam też oczywiście pokażę. No i tyle. Pomocnika można wyciągnąć i będzie na następne nadproże. Także widzicie, że nie jest to nic trudnego, żeby samemu coś ogarnąć. Poskręcane w pięciu miejscach, spokojnie wystarczy. No i nic, jadę dalej. Dobra, moi drodzy, pokażę wam na tym jednym przykładzie, jak to zrobić. Tam z tamtej strony już mam porobione. Mam pocięte formatki, czyli wyciągłem sobie maszynę do cięcia i <clears throat> w ten sposób sobie to tutaj wkładam. I wziąłem jakiś tam wymiar jednakowy, żeby każdego z osobna nie mierzyć. Yy, troszeczkę poniżej tutaj zrobiłem, żeby, żeby było tak jak jest i tyle. I teraz tak, mocuję to w ten sposób, że Wkrętami dwoma. Mógłbym oczywiście też zrobić pianką, ale piankę potem, powiem wam, ciężko oderwać od tego styropianu. W zasadzie ta płyta, no nie, nie chcę go potem uszkodzić. I to mi wystarczy. Trzyma tyle, ile powinno trzymać. Nie muszę tutaj nic więcej cudować. I dopiero teraz wbijam ten element, czyli montuję tą moją rurkę. Tu sobie to rozciskam na wymiar. No i jedną rurką tutaj zmontujemy. I to jest wszystko, co tutaj robię. Nie daję już tych tutaj pośrednich. Powiem wam szczerze, zaraz wam pokażę, jak to z boku wygląda. Tragedii nie ma, więc nie będę tutaj cudował. Nawet jeżeli będzie troszeczkę wklęśnięte minimalnie, to też nie będę panikował. Z zewnątrz przyjdzie elewacja, nie będzie nic widać. Tutaj będzie tym wytynkowane, więc też to się straci. Także tutaj rezygnuję z tych dodatkowych wzmocnień. No tu trzeba uważać, żeby nie przewiercić. No kurczę, bele. Dobra, tu dociskam do końca. Możemy to zdemontować już, ten element. I kolejnym sobie dociskam. Tamte szpaksy musiałem odkręcić, bo nie umiałem wsadzić tej rurki, znaczy tego styropianu, bo jak miałem docięte, to w ten sposób taki mały element wycinam nożykiem już tutaj na miejscu. Nie chcę się zlatywać i gdzieś tam kombinować za dużo też. Jak tam będzie troszkę dziurka, to też oczywiście świat się nie zawali. Robię to po to w zasadzie, żeby ten mostek troszeczkę przymknąć, to po pierwsze, a po drugie, no gdzieś tam został mi też ten styropian. Nic z nim potem już też nie zrobię, a ja wiem, że okno jest samo w sobie też mostkiem termicznym, ale jeżeli możemy sobie coś wspomóc tutaj w jakikolwiek sposób, to myślę, że warto. Dociskam tutaj do równego i też dwa wkręciki zamontujemy. Zaraz wam pokażę tam, jak to z boku wygląda. Także już tutaj całkowicie zrezygnowałem z tego, żeby, żeby gdzieś to tam jeszcze do, dociągać. Dla mnie jest to bardzo w porządku, więc nie będę tutaj cudował.
Tu oczywiście dociskam do dołu, do deski, nie, nie do równego, tylko do dołu. No i tutaj sobie mierzę, jaki element jest do docięcia. trzynaście i pół na dwadzieścia jeden. Zapisuję, zapisuję sobie trzynaście i pół na dwadzieścia jeden i potem te kostki podocinam, jak będę miał wszystkie już zrobione. Tutaj mam zrobione, widzicie, wcześniej już też dawałem ten styropian na tym nadprożu, trzyma to mocno, także tutaj nie będziemy już nic kombinować. A z boku, jak spojrzymy, wygląda to w ten sposób. No kurde, akurat wkrętarka tu też leży. No ale dobra, weźmy ją na bok. Więc myślę, że nie jest źle, jest w miarę prosto. Tutaj może minimalnie tylko gdzieś tam, ale zostawiam. Tak zostawiam, naprawdę nie ma sensu cudować, żeby, żeby tutaj jeszcze wbijać się z tymi rurkami. Zresztą możemy sobie zmierzyć, zobaczcie, dwadzieścia trzy i sześć, cztery, cztery milimetry, więc po dwa liczę na każdą stronę, nie do zauważenia, nie ma co się tym, nad tym spinać. No i dobra, tak to wygląda, widzicie, moi drodzy, ja sobie podoklejam to, w zasadzie plan wykonany. Muszę podocinać jeszcze te płyty, jeszcze mam chwilę czasu i pomurować te pustki tutaj, które pozostały, bo tutaj zostanie to wszystko przemurowane i tam nad tymi drzwiami tak samo zostanie to przemurowane i będzie to y, po prostu już przygotowane pod wieniec. Tutaj nie daję żadnego szpaksa w środek, zobaczcie, to jest, to jest na tyle mocne, że, że tutaj z tym się też nic nie wydarzy. Styropian tylko dotnę i, i tak zostawiam. Reszta zostanie zalana betonem i będzie po sprawie. Dobra, ja se z tym jadę, moi drodzy, także kończę na dzisiaj, yy, znaczy się kończę relację dla was, także miejcie się, do następnego.